Cześć, tu Beata. Dziś mamy czwartek, 23 stycznia. Czas na minutę z tarotem. Karta na dziś to As Pucharów. Nadal jesteśmy w energii żywiołu ognia, ale też takiego twórczego. Dziś będzie idealny moment na to, żeby rozpocząć tworzyć, żeby wykorzystywać wszelkie inspiracje, które są dookoła nas. To jest taki ognisty początek wszystkiego. Wykorzystujmy tą witalność, wykorzystujmy wszelkie pomysły, które być może chodziły już nam po głowie od jakiegoś czasu. To jest tak zwana pełnia sił twórczych i dziś będzie można właśnie to wykorzystać. Ale posługujmy się przy tym intuicją, czyli zerkajmy, gdzie, w jakim kierunku chcemy działać, w jakim kierunku chcemy urzeczywistnić nasze plany, nasze marzenia. Tak jak wspomniałam, to jest pełnia sił twórczych i rzeczywiście można te sprawy ruszyć do przodu. To jest też oczywiście wykazanie się inicjatywą. Samo nic się nie stanie, tak? Ale ta karta zachęca do tego, bo dziś jest do tego idealny moment. I nie ma co czekać, nie ma co zwlekać. To jest chwila, w której możemy my mieć wpływ na to, jak chcemy żyć, jak chcemy działać, co chcemy osiągnąć. Ja sobie tutaj tylko zapisałam taką wskazówkę, że skoro jesteśmy przecież pełni energii, pełni sił, a przynajmniej tak będziemy gdzieś odczuwać, to dołożyć należy wszelkich starań, aby ustalić, gdzie chcemy być, co chcemy osiągnąć i w jaki sposób to chcemy osiągnąć. A ta karta dzisiaj nam właśnie to podpowiada. I myślę, że to jest super moment, aby może nie od razu zrobić wszystko od początku do końca, ale właśnie rozpocząć to działanie w taki sposób. I myślę, że warto wykorzystać tą energię. Dziś mamy czwartek, więc powoli tydzień się kończy, ale jeszcze wiele możemy w nim zdziałać. I tego nam serdecznie życzę. Pozdrawiam i do usłyszenia.